Yo, siemanko, z tej strony Krizu, a to jest w sumie drugi odcinek z Longcrafta. W sumie IP to jest longcraft.pl i ogólnie w dzisiejszym odcinku chciałbym omówić parę takich w sumie podstawowych spraw, jakie każdego w sumie to zastanawia, jak ma zacząć na serwerze, co ma zrobić, no i tak dalej, co nie? Ogólnie pierwszą kwestią, co powinniście zrobić, to jest oczywiście generator stone'a. Ogólnie generator stone'a jest to chyba najbardziej prosta rzecz, która możecie zrobić na chyba każdym serwerze. To jest tak mało skomplikowana rzecz, że to nawet chyba każdy skmini. I najszybszym w sumie generatorem, bez redstone'owym, bo to nawet redstone'owe są gorsze od tej, bo kurde, to na tym serwerze to bynajmniej tak wymiata, że to jest po prostu tak sztos, że to masakra. Tak, tutaj dajecie sobie lawę, tu pod spodem dajecie kratkę, tutaj to zabudowujecie kratkę wyżej i obok tego dajecie, może być jedno źródełko, może być dwa. Ja akurat mam takie źródełko, że daje mi do leja i zrobiłem po prostu już symetrycznie, że po prostu już drugie źródełko i to jest po prostu cały mechanizm tego. Jest to bardzo szybki mechanizm, bo to w sumie robicie w jakieś <laughs> 3 minuty, więc kurde, bez kitu i zobaczcie, jaki to jest efektywne. Przecież to już spokojnie na heście możecie kopać, bo to tak zapinkala, że możecie na spokojnie sobie to zrobić. Także na spokojnie taka stoniarka no, zrobi wasze pieniądze, które potrzebujecie na rozwój swojej wyspy. Przez tę chwilę widzicie, już ukopałem trochę nieźle, a choć mam zrobione generatory. I drugi taki sposób moim zdaniem to jest zrobienie sobie takiej farmy. Nie musi być ona półautomatyczna jak ja mam. Rosną tutaj bardzo, ale to naprawdę bardzo szybko rośliny, a drzewa, jak jeszcze tego nie widziałem, to kurde tutaj rosną chwila, moment, bo można tak szybko uzyskać drzewo i w ogóle i na drzewie też możecie zarabiać i to też jest bardzo spoko, ale najwięcej chyba zarabiacie na kopaniu na sam początek. Potem właśnie chciałbym omówić te dwa oto ziomki, dwóch górników, które musicie zawsze nakarmić za 2000 i oni sobie normalnie stoją, kopią sobie i tutaj normalnie to daje 10 głodu, bo jakoś jak czyściłem tą skrzynkę i to jest praktycznie połowa skrzynki, czyli to w sumie bardzo dużo i to się naprawdę zwraca, ale nie aż tak bardzo jak z tego co słyszałem, że drwal. I ogólnie jak będziecie chcieli, to możecie dostać coś takiego jak nie wiem, jakąś moją opinię co do każdego z typu minionów, bo ich jest bodajże 4 czy tam 3. Zaraz w sumie mogę to zobaczyć, tylko nie pamiętam za bardzo gdzie. Miniony, dobra, minion górnik, który kosztuje 105 tysięcy, minion wędkarz i możecie maksymalnie je mieć 5. Minion farmer i minion drwal. Podobno właśnie drwal jest najbardziej korzystny, najbardziej opłacalny. Także na luzie powinniście sobie go kupować, a kosztuje on tylko 60 tysięcy, więc to uzbieracie. I tutaj jest mój kolejny sposób na zarobek, czyli kaktusiarka. Bardzo szybko rosną te kaktusy i szybko bardzo się zarabia na nich, na tych kaktusach. Trzeci czy kolejny już mój zarobek to jest po prostu dyniarka. Budowa tego to jest u Jorgusia na serwerze. Ja mam na razie 3-piętrową, bo tam to jeszcze czwarte nie jest dokończone, ale daję jakoś sobie to radę, jakoś tam już powoli to na siebie powiedzmy zarabia. Jeśli tam ogólnie chcecie, to możecie sobie na spokojnie to wziąć i wybudować. To też swoje tam niby kosztuje, ale to na pewno jakieś tam pieniądze wam oczywiście zwróci. I ogólnie mam propozycję dla was.
Jeśli pod tym odcinkiem będzie powiedzmy 10 łapek, to rozdaję wam 100 SM. Jeśli będzie 20 łapek, to rozdam wam 200 SM. Jeśli 30, to będzie 300 SM i tak dalej, i tak dalej. I za każdy odcinek, to na początku każdego odcinka będę rozdawał te SM-y, więc możecie strzelać łapy w górę. I z tego co chcę, to jedynie są 3 stalowe zasady, jak chyba na live'ach, w sumie to takie same jak na live'ach, czyli subskrypcja, dzwoneczek oraz like. To są 3 najprostsze zasady i w komentarzu możecie napisać w sumie. Możecie napisać nick ze serwera i nie wiem, hashtag SM albo coś w tym stylu i wtedy będę po prostu to losował oczywiście te SM-y, jeśli i będę wam, nie wiem, jakiegoś screena może podsyłał w komentarzu, albo będę coś w tym podobnie robił. Jakoś na pewno tam jakoś to ogarnę, bo raczej spoko by było, jakby pod każdym odcinkiem można by było sobie te SM-y wygrać, bo za te SM-y już wam pokazuję, co możecie sobie wykupić, na przykład rangę sponsor, która kosztuje 100, rangę elite, która kosztuje 30 ziko, SVIP na ten, dobra, VIP, mob spawner, turbo drop, turbo drop globalny, czyli dla wszystkich, klucz zwykły, unikatowy i powiedzmy, że no bo u mnie na live'ach jest tak zrobione, że możecie sobie co każde 10 subów możecie sobie na luzie wziąć i wykupić taki zwykły klucz, bo też rozdaję co 10 subów, więc zachęcam, żeby subskrybować i być na live'ach, bo na live'ach też rozdaję te klucze, znaczy klucze też w sumie rozdawałem, ale rozdaję takie dwa razy kupony po 50 SM-ów i możecie mieć na zwykły klucz albo na przepustkę do piekła, czyli na dungeon, albo sobie zbierać na tobołek, bo jednak będę sobie, jeśli będziecie w ogóle chcieli, możecie zrobić, że będziecie tak wbijać epicko te łapki, że Że po prostu nie będę robił, nie wiem, codziennie odcinek czy coś, albo coś w tym podobie. Zobaczymy, zobaczymy. No nie wiem, jak wbijecie powiedzmy te 10 łapek do góry, czy jakoś tak, to już na pewno będę myślał, albo jakoś będę już wrzucał na odcinek kolejny po prostu, żebyście mogli znowu wygrać SM-y. Mam nadzieję, że do końca powiedzmy października wbijemy sobie na luzie te 1000 subów. I widzicie, ta skrzynka w sumie niedawno już ją sprzedawałem i już mamy tam 450 tego właśnie tej waluty, czyli to w sumie 450 to już jest na praktycznie nakarmienie minionka. Widzicie, na początku tego odcinka na początku odcinka sobie wziąłem, sprzedawałem te dynie i już macie ponad tak z trzech takich małych tych, co nie, piętarek. Sorry, że nie mogę się wysłowić, ale już jest po prostu późna godzina, a chciałbym to już po prostu nagrać i mieć trochę już to za sobą. Także myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku i elo, i zobaczymy się na kolejnym odcineczku. Także yo.